Łatwo. Kurde, myślałem, że zwaste'uję. Czy ja chcę ciebie gonić na mainie? Powiem tak, pogonię przez chwilę, a jak nie wyjdzie, to lecę tam, bo nie chcę gonić na mainie, absolutnie. No i po dewiurze. Dobra, tu nikogo nie ma. Siema. A maina to sobie kręćcie. W kiju to mam. Łatwo. I łatwo. Co tu robi Geralt z Rivii? Biega. No na pewno nie walczy z kikimorami. <laughs> Hehehe. Kurde, już dwa geny. No siema. Aha, ta już będzie ten, plecy robić, bo grać nie umie. Co za typiarze. No ale spoko, jak ty biegniesz w prostej linii tak jak on. <laughs> Co to za lupa? Jak ty biegniesz w prostej linii tak jak on, to ja mogę na easy. A działa na demo stary build pod one shot. Teraz nie pamiętam perków, ale był... Ojej, musiałbyś mi przypomnieć perki, bo nie wiem, co przez to rozumiesz. Dobra, eruption go. What? Co to była za paleta? Kocham te twoje żarty. Ale są suche. Survey jak widać w formie dzisiaj. Znaczy, no powiem tak, no dwa geny mi skręcili. Stunelowałem? Tak. No ale suche najlepsze. No, wiadomo.
Oj, oj, oj. Nienawidzę tych... Ej, what? Behavior, ogarnij ten silnik w końcu. No, dwa geny do końca. Trochę nie miałem wyboru z tym tunelem. Cyk. Co za cheaty na teleportację? Jakie cheaty na teleportację? Taka umiejętność jego. Łatwo. Też łatwo. No przy pomniku te lupy nie są nie wiadomo jak mocne, więc też dobrze, że ona tu idzie. Też łatwo. No i cyk. Grało się chyba jeden perk od Klauna. Co ma Clown? Popa. Yy, kolorofobię. Kopnę pod eruption. Typ co jakiś upo, nie? Łatwo. Siemanczko psycholu, witam serdecznie. Perk od Klauna i któryś od Scarface'a? Spoko. Trójgenek chyba. Średnio, bo... Znaczy... Geny są po jednej stronie, tak, jak najbardziej, ale jeden gen jest na pomniku i do niego jest całkiem długa droga i to jest trochę problem. Bardziej mamy tu taki... Taki dwugen plus pomnik. Dobra, kop pod eruption. Bo eruption tutaj daje dobre value. Tu jesteś.
A ona znowu main leci, nie? Już niekoniecznie. No dobra, ona chyba umie. Albo i nie. Albo i nie umie. W każdym razie działało to tak, że jeden latał ranny, a każdy następny dostawał instaglebę. Brzmi spoko, ale kurde nie pamiętam, co to za build był. Mhm. No to co, kop pod eruption. A, here you are. Hmm, too slow. Gdzie on poszedł? Tam. Aha. Nie mam pytań, czemu oni tak robią. Łatwo. Spoko. Naprawdę nie mam problemu, żeby was tu poslagować. Oj. Myślałem, że zrzuci. No nie, wszystko żeście tu zużyli. Chucky, spoko, leci w kolejkę.
To problem tu jest z hakami, nie? Tamtego podnieśli, ale nie kręcili genów w tym czasie. No dobra, to chodźmy za ostatnim. Normalnie nie chce mi się slagować, bo strata czasu, ale kiedy widzę ostatniego surwa, to w sumie czemu nie? To weszło!